Szarlatan nigdy nie zniszczy tobie zdrowia, tak jak lekarz, bo to lekarze, to medycyna doprowadza ludzi do ciężkiego kalectwa, a później nie ponosi za to żadnej odpowiedzialności. To lekarz dla pieniędzy z NFZ-u, za operację nie będzie leczył twojej choroby przewlekłej, tylko skieruje cię na wycinanie organów, jakichkolwiek, ale problem jest taki, że na dzień dzisiejszy dla chęci zysku okalecza się już małe dzieci, wycinając im migdały. Jak można do czegoś takiego dopuszczać? Najgorsze jest to, że, no moi drodzy, lekarz sam z siebie nie podejmie takiej decyzji. Niestety, to wy przez brak wiedzy, przez nieumiejętność odpowiedniego zajęcia się swoimi dziećmi, przez nieumiejętność odpowiedniego zajęcia się sobą, pozwalacie na to, aby wasze dzieci zostały bezpowrotnie okaleczone. Ja na podstawie własnego doświadczenia mogę wam powiedzieć jedno. Na wycinanie organów zawsze będzie czas. Zawsze jest czas na to, żeby coś wyciąć. Ale kiedy to wytniecie, to żadna medycyna już nie pomoże wam w tym, aby ten organ odrósł. A więc